Poziom tlenu spada. Crit Maker. Sygnał utracony. Komandor Tira. Sygnał wykryty.
No i to, o, mamy to. Czy wy widzicie, co tutaj jest? Uff. Granatnik. 3 sztuki. O. No właśnie, no i teraz jak robimy? Tego to na pewno nie ulepszamy. Czy ulepszamy to? Czy ulepszamy to do końca? No i dobra, no i koniec. Żeśmy sobie poulepszali tak, że już nic więcej nie mamy. Teraz tak. Ja muszę iść gdzieś tam w lewo. Pozbierać tam parę ważnych rzeczy, które są dla mnie mega bardzo ważne. Ale żeby tam wejść, potrzebuję mieć to otwarte.
Chciałbym zobaczyć, gdzie ja się mogę dostać, a gdzie się nie mogę jeszcze dostać. Rozumiem, że żeby otworzyć te drzwi, no to muszę wykonać te questy, które są dostępne tutaj. Dobrze. A, to tam, dobra. Dobra, nie sądziłem, że to będzie aż takie proste. O Jezus Maria, bym zapomniał podskoczyć tutaj. Bardzo dużo tutaj będzie tego do znajdowania. Co to jest za jakiś nowy? Dobra, ciebie to już znamy. Ciebie, koleżko, to już po... O kurwa, jeszcze ta. Proszę, już wszyscy zgincie. Chyba akurat wszyscy zginęli. Niektóre bramy w kosmicznym krainie są blokowane przez kosmiczne. Aby otwierać takie bramy, należy dopasować ich futryny do kosmicznych oczu, a następnie Ale że co?
Nie za bardzo kumam czacze w ogóle, o co tutaj chodzi.
Najstarszy powrócił. Biada tym, którzy staną mu na drodze.
Nie za bardzo wiem, o co tutaj chodzi. Co ja mam... Taki sposób. Dobra, no to już wszystko się wyjaśniło. Mogliby chociaż napisać, że trzeba rzucić w to tarczą. Czy ja wszystko tutaj zebrałem? To wszystko. Mam nadzieję, że ten boss to jest... A, to jest chyba już inna odnoga w ogóle. Dobra, teraz tędy. Tam. Jakoś trzeba się dostać. Ja tutaj w ogóle poznaję jakieś nowe moby, których jeszcze wcześniej nie poznawałem. Dobra, i tak się muszę dostać tam na górę, prawdopodobnie, żeby się dostać tu i żeby się dostać tam. Żeby się dostać jakoś tam. Gdzieś tu was słyszę. No i teraz jest zagadka. Jak dostać się tam? No bo innej drogi ja tutaj nie widzę, żeby tam była. Chyba że stąd? Ja mam na przykład stronę z kodeksem. Myślałem, że to jakiś portal, a tu się okazało, że to jest jakieś podwodne coś. Tamtędy jakoś tu na górę może. Zobaczymy, bo tu na pewno będzie mnie czekał A, to jest jakaś nowa broń, którą zdobyłem, jeżeli chodzi o mele, tak obstawiam. Bliskim posiada ono maksymalnie jeden ładunek, uzupełnia amunicję broń palnej do maksimum przy trafieniu. Fajna ta maczuga, całkiem spoko, tylko strasznie długo się ładuje. Strasznie długo się ładuje. Dobra, teraz trzeba wykminić jedną taką rzecz. Jak otworzyć to? Bo jeżeli pójdę tam, to już się skończy moja możliwość przejścia tu. Prawdopodobnie to się zamknie. A ja bym jednak chciał się wrócić tam, żeby iść na górę. Tu mam jakiś pancerz do zdobycia. Ja wiem, że te wszystkie poziomy będą coraz dłuższe do przechodzenia.
Ciekawe, czy tam to też się otworzyło. Kurwa, no nie otworzy. Jakbym w to tym przypierdolił? No nie no, śmiechy śmiechami, ale tutaj to akurat będzie łatwo wejść. Tutaj akurat będzie łatwo wejść, tylko właśnie najgorsze, co może być, to wejście tam. Ja jestem ciekaw. W jaki sposób ja mogę się tam dostać? Bo tu mi też żadnej drogi takiej jakiej, jako takiej nie pokazuje, co nie? Na pewno musi być tutaj jakiś sposób na wejście tam. Tu jest w ogóle jakieś zejście w dół. No ale jak wejść tam na górę? No kuźwa, no musi być przecież. To jest niemożliwe, żeby się tam nie dało wejść. Tam? Jeszcze wyżej? Dobra, na razie pójdziemy tam. Może będzie się dało tutaj wrócić, może nie. Miejmy nadzieję, że tak. A, i jeszcze ten. O, przymur! Przecież strzeliłem normalnie. Nie chcę użyć seala. Licznik działa.
Ale mi nos swędzi. To tu niby do mnie z tyłu kurwa strzela. No, jestem ciekawy. Nie chcę użyć sila. Jeszcze raz. No wskakuj tu, no kurwa, długo mam na ciebie czekać. Dobrze mi idzie, naprawdę bardzo dobry poziom. Nawet raz kurwa w ciebie nie trafiłem, bo jestem upośledzony. A w sumie chuj ci w dupę. Nie no, jestem jakiś kurwa inny chyba. Chodzisz tu kurwa. Boże, ale denerwujące są te. Nie no, jeszcze ten zjeb.
Mamy go! Mamy skurczybyka kolejnego do kolekcji. 180 HP, bardzo dobrze.